Cześć!
Cześć.
Dzisiaj cofamy się do lat dwudziestych dwudziestego wieku. Charles Leonard Woolley, brytyjski archeolog, prowadzi wykopaliska w legendarnym wręcz Ur, mieście Abrahama, mieście, które znajduje się w obecnym Iraku, nad Tygrysem. No, z przyczyn, można powiedzieć, obiektywnych, nie pojedziemy w tej chwili do Iraku, choć bardzo byśmy chcieli.
Choć bardzo byśmy chcieli.
Więc taki flash, takie, taka iskierka, takie zerknięcie na, na jeden jakby aspekt tych wykopalisk.
Aspekt.
Starożytne Ur, około dwa tysiące sześćset do dwa tysiące pięćset tysięcy lat przed naszą erą. Wtedy w Polsce żyli i tworzyli kultura ceramiki sznurowej. Ur. Ur było wtedy miastem państwem bogatym, ekspansywnym, jak wszystkie tego typu miasta, państwa w tamtym czasie.
I rejonie.
I rejonie. Tak. A właśnie w tym rejonie, tak, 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 tak.
No bo to Anatolia.
No, no u nas to, to trochę inaczej.
Może nie Anatolia, ale no w każdym razie żyzny, żyzny półksiężyc.
Nie Anatolia, tylko Mezopotamia. Tak, Żyzny Półksiężyc, Mezopotamia. Charles Leonard Woolley. Wykopaliska w starożytnym Ur. A druga rzecz to Bogowie, groby, uczeni Cerama. I właśnie
No dobrze, no od tego się zaczęło.
tak, i tutaj opis fragmentu wykopalisk zrobił na mnie piorunujące wrażenie, gdy czytałam. Więc przeczytam fragmenciczek.
Na, odk- na odkrywcach też.
Tak, na fragmenciczek. Woolley przebił wykop we wzgórzu, od czego zaczyna się każde niemal badanie archeologiczne. Do głębokości dwunastu metrów sięgała warstwa popiołów, zmurszałych cegieł, glinianych skorup, gruzu i śmieci. W gruzach tych mieszkańcy Ur wykopali niegdyś groby dla swoich królów. W grobie jednej z królowych znaleziono przydane jej bogate klejnoty, naczynia ze złota oraz dwie łodzie, jakich używa się na Eufracie. Jedna była z miedzi, druga ze srebra. Każda zaś miała sześćdziesiąt centymetrów długości. Znaleziono także przybranie głowy królowej. Grubo podbita peruka była owinięta trzema sznurami paciorków z lapis lazuli i czerwonego krwawnika. Z dolnego sznura zwisały złote pierścienie, z drugiego złote liście bukowe, z trzeciego liście wierzbowe i złote kwiaty. Nad tym wszystkim tkwił pięciozębny grzebień ozdobiony złotymi kwiatami z inkrustacją z lapis lazuli. Spiralne złote druciki zdobiły skronie, ciężko zwisały złote kolczyki w kształcie półksiężyca. Katarzyna Woolley na podstawie znalezionej czaszki z owych czasów wymodelowała głowę królowej, która niegdyś nosiła te klejnoty.
Z ornamentów ceramicznych zorientowała się w noszonych wówczas fryzurach, złote zaś opaski poinformowały ją o proporcjach peruki. Model ten, stojący obecnie w University Museum w Filadelfii, można uważać za bardzo bliski rzeczywistości. Mówi on nam o tym, jak wysoko rozwinięta była pięć tysięcy lat temu sztuka obróbki szlachetnych metali i zmysł artystyczny. Wśród cennej biżuterii znalezionej w grobach królewskich w Ur znajdowała się, znajdują się okazy, których nie powstydziłby się, by się Cartier ani żaden inny wielki jubiler paryski. Tu dodam od siebie, że te wszystkie skarby i klejnoty pochodziły z importu. Z Doliny Indusu, z Tien Shanu, a nawet z Mozambiku, z, z Anatolii i wszystkich takich okolic, gdzie było coś cennego. Tych grobów było więcej, takich bogatych, dokładnie szesnaście. Poza tym na cmentarzu w mieście Ur były również zwykłe groby, tak około tysiąc osiemset, w których po prostu zmarli byli pochowani w glinianych trumnach albo przykryci matami i wokół były jakieś dary grobowe, ale no nie tej klasy. Tym niemniej, jeśli chodzi o Ur, to nie to było podstawowym wrażeniem i podstawowym szokiem wręcz, również wrażeniem, gdy ja to czytałam wiele lat temu.
Szokiem wręcz.
Cytuję dalej Bogowie, groby, uczeni Cerama. Potem jednak Woolley dokonał swego najstraszliwszego odkrycia. Groby królewskie w Ur, prócz zwłok królów i królowych, zawierały jeszcze i inne szczątki. Wszystko wskazywało na to, że w tych grobach odbywały, w tych grobowcach odbyły się masakry. W jednym z grobów spoczywały szkielety wojowników z miedzianymi hełmami obok spróchniałych czaszek, z dzidami leżącymi obok rąk. W głębi innej komory grobowej znaleziono szkielety dziewięciu dam dworskich, strojne jeszcze we wspaniałe przybrania głowy, nałożone przypuszczalnie na uroczystości pogrzebowe. Nie było wątpliwości, kobiety te zostały zamordowane. Naprzeciw wejścia do komory znajdowały się dwa ciężkie wozy z drzewa, a w nich szkielety woźniców. Na przedzie obok szkieletów wołów pociągowych leżały kości sług. I oni zostali zarżnięci. W grobowcu królowej Szubat znalazł Woolley leżące w dwóch rzędach zwłoki dam dworu. Z brzegu leżał mężczyzna, harfista. Jego kości łokciowe opierały się jeszcze o drogocenną, ozdobioną intarsjami harfę, którą widocznie obejmował aż do chwili, gdy trafił go śmiertelny cios. Nawet przy samych marach, na których spoczywała królowa, leżały skulone szkielety dwojga ludzi w postawie, w jakiej ich zastał zabójczy cios. Cóż oznaczało to znalezisko? Możliwe było jedno tylko wytłumaczenie. Tu ludziom śmiertelnym złożono najwyższą ofiarę, ofiarę z ludzkiego życia.
Woolley stał w obliczu świadomie składanych ofiar ludzkich. Składali je przypuszczalnie rozfanatyzowani kapłani, pragnący stworzyć władzę królewską otoczoną czcią boską. Jakież wnioski nauka wyciągnęła z tego znaleziska? Nie ma żadnych przekazów piśmiennych, pisze Woolley, które wskazywałyby na ten rodzaj ofiar ludzkich. Również archeologia nie znalazła nigdzie indziej śladu takiego zwyczaju, ani żadnych jego resztek w latach późniejszych. Ofiary te można objaśnić deifikacją pierwszych królów, to jednak stwierdzić należy, że takiego obrzędu w czasach już historycznych nie domagali się nawet wyżsi bogowie. Mamy tu zatem dowód, że groby z Ur pochodzą z czasów nadzwyczaj odległych. Do tych odległych czasów sumeryjskiej kultury Woolley niebawem przybliżył się o dalszy jeszcze krok. Gdy zaczął systematycznie przekopywać się głębiej, natrafił na głębokości dwunastu metrów pod powierzchnią ziemi na warstwę mułu. Warstwa ta była zupełnie czysta, nie zawierała ani glinianych skorup, ani nie była zanieczyszczona śmieciami. Przy tym grubość jej wynosiła dwa i pół metra. Na obecność tej warstwy, widocznie aluwialnego mułu, istniało tylko jedno wytłumaczenie, na które z większą kompetencją niż archeolog wskazać mógł geolog. Widocznie Sumer nawiedziła niegdyś olbrzymia, katastrofalna powódź, podczas której, skoro pozostawiła ona warstwę mułu grubą na dwa i pół metra, niezawodnie morze wystąpiło z brzegów i rozewrzeć się musiały wszystkie upusty niebios. Przypuszczalnie powódź ta pewnego dnia zalała doliny i wzgórza, kiedy to, mówiąc słowami Biblii, siódmy rozdział pierwszej księgi Mojżesza, przerwały się wszystkie źródła przepaści wielkiej i upusty niebieskie otworzone są i opanowały wody ziemię sto pięćdziesiąt dni. Woolley stał w obliczu oszałamiającego wniosku. Gdy uprzytomnił sobie zgodność opowieści biblijnej ze znacznie starszym eposem Gilgamesza, gdy sięgnął do tak zwanych sumeryjskich list dynastycznych. Potem przyszła powódź, a po powodzi królestwo znowu zstąpiło z niebios. A ponadto wziął pod uwagę wszystko, co dotąd wykopaliska w obszarze Międzyrzecza potwierdziło prawdziwość starych legend i Pisma Świętego. Nie mogło już właściwie ulegać żadnej wątpliwości, że ta wielka powódź, której niezbite dowody tu zdobył, była potopem. Oczywista, że ta powódź, będąca faktem historycznym, z którego zrodził się mit o potopie, nie starła z oblicza ziemi całego rodzaju ludzkiego, z wyjątkiem jednej tylko rodziny Utnapisztima, Noego. Musiała to być jedna z owych powodzi, niewątpliwie szczególnie groźna, które raz po raz zalewały obszar Eufratu i Tygrysu. Powracając jeszcze do samych grobów królewskich, tak zwanych grobów królewskich z Ur, to owe szesnaście grobów, jedne z nich są jakby domami całymi z wieloma izbami, a inne to jest pomieszczenie z suszonej cegły i obok tak zwana jama śmierci, dziedziniec poniżej poziomu gruntu, na którym, w którym odbywała się te, odbywały się te całe sceny. Największa tak zwana z tych jam śmierci, były tam pochowane aż siedemdziesiąt cztery osoby, osoby, ale inne tego typu miejsca to nie, nie zawierały niewiele mniej dodatkowych pochówków.
Ludzie ci, no, archeolodzy do tej pory dyskutują, czy po prostu wypili truciznę, czy zostali zabici uderzeniem w tył głowy. Na razie odpowiedzi nie ma, lecz jakby było mało tej ogromnej hekatomby, która miała pozostawić po sobie wrażenie takiej wręcz uporządkowanej posągowości, to jedna dziewczyna bardzo przybliżyła nam tamten czas, tamten moment, wręcz roz, rozbiła całą tą posągowość, ponieważ damy dworu miały na peruce albo jakiejś takiej wymyślnej fryzurze złote wstążki ze złota, a jedna z dziewczyn nie miała jej na głowie, tylko Woolley odkrył, że miała ją w, albo w kieszeni, albo w ogóle w ręku, zwiniętą. Sam to zinterpretował w ten sposób, że śpieszyła się na ceremonię i jakby tak nie wyrabiając się, wzięła po prostu w rękę to, co miała mieć na głowie. No i tutaj spotkała ją śmierć. No, ja sobie myślę, że może ona po prostu nawet wręcz nie chciała, taka była zbuntowana i nie chciała się wystarczająco odpindrzyć na tą swoją niczym niezawinioną śmierć.
Znaczy, no tu jest dla mnie przynajmniej, że się tak odezwę po tym wstępie, no kompletne nie, znaczy brak rozumienia właśnie tych ofiar z ludzi w sytuacji, kiedy ludzie jakby chętnie do nich, znaczy jakby dobrowolnie, no de facto siebie w ofierze składają.
Mhm. Tak.
Znaczy godzą się na to, żeby...
Bo to nie, nie była to była sytuacja, wszyscy byli w pięknych rządkach, piękny taki układ cały wręcz, można powiedzieć, choreograficzny.
No bo, no bo jeżeli się ludzi łapie, morduje i, i czy tam przywiązuje do jakiegoś stosu, okej, to jestem w stanie zrozumieć.
Tak, więc no to jest... To, a tutaj wszyscy dobrowolnie przyszli.
Ktoś składa i skala.
I to monument, no,
No bo jeden wariat to jeszcze pół biedy.
no skala.
Chciałem powiedzieć, przypomnieć, że naszą pasją jest robienie materiałów in situ.
Koniecznie.
W przypadku Ur, no, usiedliśmy tu, w naszej ulubionej knajpie.
My, tak, my si tu.
Tak.
Tym razem.
Dobrze.
Jak już jesteśmy przy tematach luźniejszych, to kawa to podstawa, nawet jeśli jest piwem bezalkoholowym,
Za to grzany.
za to grzanym. Więc tak, tak więc bardzo dziękujemy za wszelkie formy wsparcia, również za tą podstawę, jak i za no, cykliczne wsparcie na YouTubie.
Czy innym zacnym miodem.
No i możemy jechać dalej z tematem. Takim dzisiaj, no,
Mrocznym, ponurym, przynajmniej tematem, który na mnie tak naprawdę zrobił wrażenie.
ogromne wrażenie, tak.
To znaczy i przy... No bo w ogóle powiedzmy jedną rzecz, no Ceram, Bogowie, groby i uczeni. No, ja tą książkę znam od dzieciństwa, ponieważ mamusia mi opowiadała.
Mhm.
Ponieważ czytała to, będąc młodą dziewczyną i kupując wszystko, co...
Ja to bardzo szybko przeczytałam, tak. To przeczytałam, o jeszcze, oj, prawie dzieckiem byłam.
No, tak. Fakt jest faktem, że jak już y, przesłuchałem tą książkę, bo prawda jest taka, że ja ją znam z audiobooka, też kilkanaście, kilkanaście lat temu, no to ten fragment z grobami Ur, no, zrobił piorunujące wrażenie.
Mhm. Mhm. Tak.
To znaczy, ja rozumiem ofiary z ludzi, znaczy nie polecam, rozumiem.
No ale
Rozumiem rozumowanie, że albo zakładzinowa ofiara, albo to, co było na Krecie.
albo kiedy coś się dzieje strasznego, to Bogom się zdaje w ofiarze najcenniejszą rzecz, którą się ma, czyli jest to ofiara z człowieka wtedy, bo nie ma cenniejszej ofiary, nie ma czegoś cenniejszego.
E, tak. Czyli, no, chciałem powiedzieć, że w Biblii również to brzęczy.
No, przy ofiarze, tak.
Ofiara Izaaka, prawda?
Ale tutaj, tutaj było tak, że kilkadziesiąt osób, prawie sto, zeszło na wykopany placyk, ustawili się w jakiś tam odpowiedni układ choreograficzny wręcz, no i potem zostali wszyscy.
I zakończyli w ten sposób żywot.
Ale oni tam poszli dobrowolnie, nikt ich tam nie zawłókł, bo wtedy byłoby widać, nie byliby tak ładnie ustawieni. I to jest, to jest zupełnie, no, plus do tego nie widać tutaj takiej sytuacji, przynajmniej no, tak się wydaje, bo nie wiemy co, co, dlaczego. Nie widać tutaj takiej sytuacji, że się kogoś wlecze, bo się uważa, że świat zginie, jeśli się takiej ofiary nie zrobi.
Znaczy tutaj robimy dla bajeru, bo, bo znaczy mówię to świadomie, używając takiego bardzo współczesnego <laughs> języka,
No tak to wygląda. Bo to też nie jest tak, że kogoś sługę tam i konia ulubionego, tak po prostu.
podkreślić
Tutaj jest tak, oni przyszli i jeszcze się tak ustawili przy wejściu żołnierze, gdzieś tam te woły z woźnicami i z opiekunami, potem w odpowiednim układzie te panny dworskie.
w rekonstrukcjach, w rekonstrukcjach jakby widać, że jakby ruszyła cała procesja na śmierć.
No. I dodatkowo jeszcze lutniści i harfiści grali do samego końca.
Prawda? No dobrze, no sorry, sorry za mem, jak na Titaniku.
Do swojej śmierci. No właśnie.
Dopóki, dopóki śmierć ich nie spotkała. Druga rzecz, która mi się kojarzy, znaczy to są kompletnie skojarzenia niekoniecznie, które potrafię w jakikolwiek sposób uzasadnić, ale gdzieś przez skórę. Dwie kultury. Bardzo wczesne, jeżeli chodzi o konstrukcję społeczeństw zorganizowanych, miast i no, takich struktur właśnie już miejsko, Bez kontaktu ze sobą, jak daleko od siebie, czyli Mezoameryka, no i Żyzny Półksiężyc i Mezopotamia.
Mhm. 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 Mhm.
Zobaczcie, tu i tutaj Sumerowie i tu i tutaj Hekatomba.
Sumerowie, no to dokładnie zestawu, no. Mhm.
To znaczy ofiary z ludzi podniesione do szaleństwa.
Mhm.
To znaczy dla mnie, jak mówię, jestem w stanie, znaczy no, bez specjalnej <laughs> apoteozy, ale w sensie zrozumieć ten koncept dawniejszych ludzi, ofiary najcenniejsze, tego pierworodnego,
Tak, ja też. Mhm. Mhm.
odwrócić straszliwy bieg nadciągających zdarzeń, no cokolwiek, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale tutaj tylko bajer.
Tak, takie sprawienie,
Tylko podkreślenie, tylko podkreślenie statusu, tylko podkreślenie no, znaczenia osoby, no, która jest jakby główny, głównym autorem jest szacowny zmarły, no i w tym momencie hekatomba.
bo też są rozważania badaczy, że być może nie był to władca albo władczyni, bo to i kobiety, i mężczyźni, tylko ktoś tak jakby zastępczy za władców, bo z tamtych rejonów to z czasów późniejszych znane są takie ofiary. No nie, nie w tej skali, ale po prostu, że powinno się dla, z jakiegoś powodu dla powodzenia całej krainy składać w ofierze króla, a zamiast tego składa się w ofierze kogoś innego. Tym niemniej, no to, to kogo by tam nie złożyli, to to jest w ogóle nieprawdopodobne i ten, ten taki, no bajer, bajer tutaj podkreśla to, ten cały układ, jak oni się ustawili. Bo to nie jest tak, wrzucić, jakby pochować kogoś, żeby na tamtym świecie był towarzyszem, prawda? To jest cały układ, tak żeby to ładnie wyglądało. To, to żeby ładnie wyglądało, no tak jakby tu.
I nie sądzę, że można łatwo zorganizować, ja wiem, może każda z tych osób miała swojego, <clears throat> w cudzysłowie, opiekuna, który po prostu ją ucapił i trzymał tam, gdzie ma. Ale nie mamy śladów żadnych węzłów, żadnych spętań.
No nie, nie ma. To są ślady, że badacze cały czas jakby się spierają, czy to była trucizna, czy to było jednak uderzenie w tył głowy, wszystko jedno, co by to nie było.
Mówiłaś o harfistach, prawda? No druga rzecz, ta dziewczyna, która się nie zdążyła przygotować.
Jedna właśnie,
Znaczy,
znaczy łamie ten cały taki tą monumentalność. Natychmiast widzimy człowieka.
znaczy widzimy człowieka, ale widzimy człowieka, który fragmenty stroju, znaczy wstrążkę taką, która złotą, złotą, którą ma,
Złotą, no. Ze złota. Ona miała być na włosach.
a była w kieszeni. No tak jakby dziewczyna nie zdążyła przed śmiercią tak wpleść.
No i to się kojarzyło, skojarzyło Woolleyowi właśnie.
Albo był to jakiś maciupeńki sabotaż, ale to nie bardzo...
Z sabotażem to jest też trochę tak, że kazaliby jej to założyć z powrotem. Pamiętacie, czytałam, że Woolley odkrył coś jeszcze, a mianowicie ślady gigantycznej powodzi. Zinterpretował to jako biblijny potop, oczywiście wiedząc o tym, że w tradycji mitycznej tamtego rejonu istnieją, istnieje podobna opowieść jak o Noem.
Okej, tylko fajnie byłoby odkryć warstwy pochówek, źle się prowadzili, Potop i potem już wzeszło słońce i ludzie zmądrzeli.
Przed potopem. Mhm.
A Gucio, coś było, potop, a potem takie ekscesy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taka jest kolejność w tym wypadku.
Mhm. Tak. W tym wypadku jest taka.
Taka jest kolejność warstw. Nie zmienia to faktu, że w tamtych czasach, czyli na początku dwudziestego wieku, odkrycie silnych geologicznie, geologicznie śladów potopu zrobiło na ludziach wrażenie.
Mhm. Zrobiło.
A jednak w Biblii coś było pisane, co się zaczepiało.
Co, co, co o rzeczywistości.
No dobrze, no moja chora wyobraźnia musi to opowiedzieć.
Mhm.
Pamiętacie Konana? Nie, nie tego Konana. Pewnego staruszka, wielkiego zbója, herszta bandy, który cierpiał permanentnie na reumatyzm, podagrę i parę innych rzeczy.
Pratchetta. Pratchett. Terry Pratchett. Mhm.
Mimo tego, że jak nasz ulubiony czarodziej Rincewind go spotkał, no to współpraca obu panów przyniosła bardzo dużo owoców pozytywnych. Tak.
Uwolnienie pewnej dziewicy.
Na przykład <laughs> interwencję, obrzęd składania ofiary z pewnej powabnej dziewicy. Późniejszej oczywiście żony naszego ulubionego, która po uwolnieniu miała za złe, że ona właśnie się uszykowała, ufryzowała, przygotowała.
A poza tym, jak trudno było zachować
osiemnaście lat czystości, postów, <laughs> wychodzenia w sobotę wieczorem z domu.
niewychodzenie wieczorem w sobotę,
I już, już, już właśnie szła na ten bal z nimfami, z boginiami.
żeby pić i żeby pić z boginią, z jakiegoś pucharu specjalnego z, z boginią księżyca.
Tak.
Notabene w Ur. Ur był zikurat, a ten zikurat był właśnie poświęcony bogini księżyca.
Dobrze, a Terry Pratchett, świętej pamięci już w tym momencie, był facetem, autorem o niebywałej erudycji.
Mhm. Był, był, to w ogóle tak.
Jego absurdalne światy, na przykład dysku, są napakowane naprawdę dobrą wiedzą antropologiczną, historyczną, kulturową, ekonomiczną.
Mhm. Tak, tak. I mitologiczną. Mhm.
To wszystko jest na ten temat.
Mhm. Może skończmy, zanim wjedzie dygresja totalna na temat Terry'ego Pratchetta. W każdym razie dziękujemy za oglądanie, dziękujemy za wszystkie subskrypcje, polecenia naszych filmów, lajkowanie i komentarze, już nie mówiąc o tych wsparciach i tak, tak właśnie wasze zdrowie.
Jakiś czy inny.
I cóż, do następnego razu.
Bywajcie.
Cześć.
Cześć.